In Mo's story on the seats that brake so your wrists don't, this was said.
W materiale Mo o ratujących nadgarstki hamulcach powiedziano to. Zaciski hamulcowe i pilot działają dzięki akumulatorom.
So caliper is a noun, and it means a device for pressing friction material against the sides of a rotating wheel.
Zacisk to rzeczownik oznaczający część urządzenia unieruchamiającą inną część.
So something that stops the movement of something else, like a brake pad.
Czyli na przykład tak jak hamulec wstrzymuje ruch koła.
Now, what if your little brother is learning the tuba, but you have a test to study for?
A co jeśli twój młodszy brat gra na tubie, a ty masz egzamin? Potrzebujesz wtedy stoperów, żeby zatrzymać dźwięk, czyli tak naprawdę zacisków na tembr trąbienia.
Well, you might want to use earplugs to stop the movement of sound, like timbre calipers for that honking horn.
Tembr trąbienia.
For the honking horn.
Nie ułatwiam sobie życia.
I hope you heard that advice. Yeah?
Ode mnie to wszystko, mówiła Alie Ward.
Well, that is your vocabulary for the day. I'm Alie Ward.
Dziękujemy, że dzisiaj z nami byliście. Pamiętajcie, jeżeli chcecie zabłysnąć swoim niezwykłym pomysłem, to nie bójcie się marzyć i przenigdy się nie poddawajcie. Żegna was Mo Rocca. Wersja polska Master Groove Studios. Tekst Jakub Rezmer. Czytał Krzysztof Baranowski.
Za chwilę. Na osi.
Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Co robić, żeby serce służyło nam przez długie lata? Regularnie się badać, stosować dietę bez tłuszczy zwierzęcych i soli, spacerować najlepiej pół godziny dziennie i co również ważne, zażywać Neomag Cardio. Neomag Cardio zawiera nie tylko odpowiednią dawkę magnezu, ale też dodatkowe cenne składniki wspierające układ krążenia, prawidłową pracę serca oraz odpowiednie ciśnienie krwi.
Neomag Cardio to najlepszy wybór dla serca.
Neomag Cardio. Więcej niż magnes.
Moda w Pepco? Teraz odkrywam ją na nowo. Styl zmienia się. Tak jak ja. Moda tak jak chcę. Kolekcja wiosenna, jakiej w Pepco jeszcze nie było. Już od trzydziestu złotych. Pepco. Pokochałam niskie ceny.
Moja kawa? O bogatym smaku i intensywnym aromacie. Zaskakująca. Albo kremowa. Aksamitna, z delikatną słodyczą.
Taka właśnie jest. M K Cafe. Moja kawa.
Odkrywaj świat zawsze świeżych ziaren z nowym ekspresem Rivelia i dwoma wymiennymi pojemnikami na różne gatunki kawy. Nowa Rivelia z trzyletnią gwarancją od DeLonghi. Zmieniaj ziarna kawy tak jak lubisz.
Perfetto.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Zadbaj też o czystość swojej zmywarki z płynem do czyszczenia Finish.
Lidlowy przegląd cenowy.
Takie są fakty. W Lidlu koszyk piętnastu produktów nabiałowych był tańszy niż w Biedronce.
Potwierdzają to zakupy w obu dyskontach.
Ceny były niższe w Lidlu. Za koszyk piętnastu przykładowych produktów nabiałowych dostępnych w Lidlu i Biedronce, w Lidlu zapłaciliśmy aż o siedemnaście złotych mniej.
Są oszczędności. Czarno na białym.
Bo koszyk piętnastu przykładowych produktów nabiałowych w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk Lidla.
Polędwiczki bardzo proszę. Andrzeju, dla ciebie podwójna porcja.
A dla dziadka?
Dla dziadka jest to.
A jak to?
Nie mam apetytu.
W takim razie dam ci Apetizer Senior.
Apetizer Senior zawiera naturalne składniki poprawiające apetyt i trawienie u osób starszych.
Jednak skuszę się na polędwiczki.
Apetizer Senior pozwala osobom starszym cieszyć się normalnym i zdrowym jedzeniem.
No tak. To takie piękne uczucie jeść razem z najbliższymi.
Apetizer Senior. Na problemy z apetytem u osób starszych.
Jeśli wrócę do Nigerii, zabiją mnie.
Złapaliśmy siedmiu Afgańczyków.
Szykuj się, bo...
Dużo się dzieje. Trzy raporty w ciągu dziesięciu minut.
Jeśli wyjeżdżasz do Wielkiej Brytanii...
Proszę o sprawiedliwość. Nie możemy go wpuścić.
Czeka cię niezła kontrola graniczna. W tygodniu od osiemnastej na Adventure H D.
Co robić, żeby serce służyło nam przez długie lata? Regularnie się badać, stosować dietę bez tłuszczy zwierzęcych i soli, spacerować najlepiej pół godziny dziennie i co również ważne, zażywać Neomag Cardio. Neomag Cardio zawiera nie tylko odpowiednią dawkę magnezu, ale też dodatkowe cenne składniki wspierające układ krążenia, prawidłową pracę serca oraz odpowiednie ciśnienie krwi.
Neomag Cardio to najlepszy wybór dla serca.
Neomag Cardio. Więcej niż magnes.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Zadbaj też o czystość swojej zmywarki z płynem do czyszczenia Finish.
Moja kawa? O bogatym smaku i intensywnym aromacie. Zaskakująca. Albo kremowa. Aksamitna, z delikatną słodyczą. Taka właśnie jest. M K Cafe. Moja kawa.
Polędwiczki bardzo proszę. Andrzeju, dla ciebie podwójna porcja.
A dla dziadka?
Dla dziadka jest to.
A jak to?
Nie mam apetytu.
W takim razie dam ci Apetizer Senior.
Apetizer Senior zawiera naturalne składniki poprawiające apetyt i trawienie u osób starszych.
Jednak skuszę się na polędwiczki.
Apetizer Senior pozwala osobom starszym cieszyć się normalnym i zdrowym jedzeniem.
No tak. To takie piękne uczucie jeść razem z najbliższymi.
Apetizer Senior. Na problemy z apetytem u osób starszych.
Na widok dwóch szybkich żubrów nie jeden podskoczy. Zajrzyj pod kapsel lub zawleczkę i ciesz się z wygranej. Miliony żubrów do zdobycia.
Zakupy robię w Lidlu. Od czwartku z kuponem Lidl Plus. Polskie pomidory jedyne malinowe szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Uda lub podudzia kurczaka X X L sześć czterdzieści dziewięć za kilogram. Wszystkie papiery toaletowe Floralis. Drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej.
To jest Jurek oraz jego układ odpornościowy, który czasem sam potrzebuje wsparcia. Wypróbuj teraz nowy Actimel Plus z witaminą D, witaminą C i magnezem oraz bakteriami L. casei Danon. Actimel Plus. Wspieraj odporność każdego dnia.
Znalazłam dla Was idealną witaminę D. Ibuvit D trzy Kids.
A dlaczego?
Bo to lek z czystym składem i wygodnym kroplomierzem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.